Cześć, witam was bardzo serdecznie w ASTRO's PLAYROOM. Pewno zapytacie się, dlaczego tak naprawdę akurat w tej grze w ASTRO's PLAYROOM, a nie w Astrobot. Dlatego, że słuchajcie, jest to bonusowy odcinek gry ASTRO's PLAYROOM, w którym to dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na wyścigach. No, ponieważ jak wejdziemy tutaj, to jak widzicie, mamy taki portal jak wyścigi sieciowe, dlatego teraz szybciutko lecimy i postaram się dla was ukończyć każdy wyścig. I to jest takie darmowe DLC do gry, po ukończeniu całej gry się odblokowują wszystkie wyścigi, a także odblokowują się dodatkowe boty do znalezienia, które są na każdym świecie, więc myślę, że z tego też będzie oddzielny odcinek. Tak więc od razu przechodzimy do wyścigów sieciowych. I tu jak widzicie mamy 8 różnych wyścigów do zagrania, dlatego w dzisiejszym odcinku postaram się zagrać w nie wszystkie. Jak widzicie, ja w nie trochę grałem, ale ja je generalnie grałem ogólnie już tak naprawdę z rok temu, ponieważ rok temu ASTRO's PLAYROOM ogrywałem na 100% na platynę, a dzisiaj to, moi drodzy, po prostu chciałbym zobaczyć, czy coś się u mnie zmieniło, zaczynając od wyścigu górskiego. Wyścig górski w rankingu światowym jestem 292 070, więc naprawdę bardzo dużo osób w to grało, widać. No i mój rekord był to 46 sekund, 66 milisetnych, dlatego sprawdzę, czy uda mi się go pobić. Tak więc od razu przechodzimy. Wyścig górski, let's go. Bo jestem mega ciekaw naprawdę, czy uda mi się go, słuchajcie, pobić. Let's go, lecimy. W Astrobot, z tego co wiem, też są jakieś wyścigi, ale one są też po ukończeniu gry, więc będzie ciekawie. Więc tu trzeba naprawdę bardzo szybko to robić. Kurde, ten ptak mnie zrzucił. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Trochę mnie palec zabolał, ale to nic. Lecimy. Fajna też muzyka tutaj jest. <clears throat> Dobra, udało się. Z tego nic nie wystrzeliło na szczęście.
Dobra, i ile tam sekund? Kurde, zdecydowanie gorzej mi poszło. 49,19. A jaki jest rekord w ogóle znajomych? Kurczę, ale to długo musi się zawsze ładować, nie? Okej. Ej, więc ja jestem pierwszy z moich znajomych. Ty, to mega dobrze mi idzie. A ranking światowy 31,69 sekund. Pierwsze i drugie miejsce. Ej, nieźle. No dobra. Więc lecimy, słuchajcie, na drugi wyścig. Zobaczymy, bo trochę ich tu jest. Więc zaczynamy. Drugi wyścig jest to taki galaktyczny, jak widzicie, jest to wyścig w kosmosie. I mój rekord tutaj był 49,51 sekund. I mogę w sumie już sprawdzić, słuchajcie, jaki jest ranking światowy tutaj na pierwszym miejscu, a jaki ranking znajomych. Na pierwszym miejscu był RLRX Carlos, który ma 40,38 sekund, a także jeszcze ktoś tam był. Jail 434 Rural oraz Relisok 4 mają po tyle samo. A w znajomych, no to ja również byłem pierwszy, ale kurczę, Pogo SX91 prawie by mnie, słuchajcie, w znajomych przegonił tutaj. Ale my w takim razie przechodzimy i gramy. Wyścig w kosmosie 49,51 sekund, może być ciekawe. Dobra. 3, 2, 1 i let's go, lecimy. Już. Hop. Kurczę, no powiem szczerze, że tu naprawdę dzieją się też różnorodne rzeczy, słuchajcie. Wow. Dobra, prawie bym spadł, myślałem, że serio spadnę. Ale w Astro Playroom są nudniejsze te wyścigi niż w Astrobot, zdecydowanie. O Jezu. Chociaż tu nie ma gadżetów. A, bo to trzeba rozwalać. Dobra, nie zajarzyłem. To poczekajcie, uruchomimy ponownie w takim razie ten wyścig w kosmosie. Uruchomimy go sobie ponownie pięknie. <clears throat> O, no, dosyć blisko.
Dobra. Też fajna muzyka, ogólnie Astro Playroom ma dużo takich fajnych piosenek. Podobnie jak i Astrobot. Może w przyszłości nagram serię z gry Lego Horizon. Nie wiem, czy wiecie, co to za gra. Lego Horizon to jest taka też fajna gra, którą chciałbym ograć całą na 100% ogólnie. Ale zobaczymy, jak tak naprawdę się tu uda. Czy pobiję swój rekord? Kurde, czy też nie? Kurczę, tu już. W samą metę. 50 sekund. No niestety sekundy mi zabrakło do pobicia rekordu. Więc dobra, ja raz tylko próbuję. Od razu lecimy dalej. Słuchajcie, moi drodzy, następny trzeci wyścig jest to wyścig na mrozie, czyli w jakimś lodowatym świecie. Mój rekord to był 51 sekund, 14 milisekund. I tutaj generalnie w rankingu światowym, uwaga, kto zajął pierwsze miejsce? Też Jail 434 Rural, on był w tamtym 35.41. A w znajomych? Kurde, w znajomych to ja szósty byłem. O kurczę. To mnie zaskoczyło, że tutaj w znajomych już byłem szósty. Ale 51.14 sekund. No dobra. Dobra. Tak więc spróbuję, moi drodzy, być pierwszy, tak jak zawsze. Oczywiście tutaj moich znajomych, więc lecimy wyścig na mrozie, czas start. Więc lecimy. Uwaga, moi drodzy. Będziemy się ślizgać na tym lodzie. Okej, to rozwalamy. To też tutaj, wow, ale dziwnie. Kurde, jakie to jest mega dziwne. Bo jakby jak to rozwalam, to ja nie wiem, gdzie potem lecieć, nie? Jakby to jest też takie trochę mega dziwne. Ale przynajmniej też ze znajomych nie byłem ostatni, to jest najważniejsze. Jest meta, pięknie. 41, dobra, jeszcze mi wyskoczył achievement, że udało mi się pobić rekord w wyzwaniu, ale poczekajcie. Okej, nie wiem, czy wy to teraz na ekranie widzicie, pewno nie, ale nie wiem. Wow!
Jestem na pierwszym miejscu, udało się, słuchajcie. Moi drodzy, jestem na pierwszym miejscu. Dobrze, nieźle. Nieźle się pięknie udało. Jestem na pierwszym miejscu spośród znajomych. Jest naprawdę dobrze. Dobrze mi to wszystko idzie, okej. W takim lecimy dalej, więc już mamy przed nami połowę. No i moi drodzy, kolejne to mamy wyścig w burzy i mój rekord był to autentycznie 55 sekund i 11 setnych. Ale zobaczymy, kto jest w rankingu światowym. Znowu ten sam gość. Nie, on był tym razem drugi, ale też ma tyle samo co ten pierwszy. Star King. 42 sekundy. Dobra. A w znajomych? Szósty też jestem. Ale przynajmniej też nie ostatni, więc jestem, moi drodzy, szósty, jeżeli chodzi o znajomych. Muszę pobić 48 sekund, aby być na pierwszym miejscu. Więc co? Lecimy od razu. Wyścig burzy. Zaczynamy. <clears throat> Zobaczymy. Dobra, ale to też jest spoko, fajny parkour, muszę przyznać. O kurde, myślałem, że jakoś bokiem uda mi się przelecieć. No ale niestety nic z tego. Let's go, lecimy. Fuck. Dobra, ale się udało. Fuck, spadłem. Kurde. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Jeszcze raz. No was spróbujmy. Jak GTA 6 wyjdzie, bo prawdopodobnie ma, słuchajcie, wyjść we wrześniu. Ja kupię w preorderze, jak będzie przedpremierowo do kupienia. Przed premierą, kurde, wpadłem w tą małą dziurę. Jak GTA 6 będzie do kupienia przed premierą i słuchajcie, już wyjdzie, to będę dla was nagrywał odcinki z GTA 6. Ogólnie, nie? Też gameplaye w odcinkach GTA 6. Więc myślę, że to naprawdę będzie mega ciekawe. Zobaczyć coś takiego na moim kanale. I już w maju, dopiero niestety w maju będzie, słuchajcie, seria z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. Najprawdopodobniej, tak więc no. Wow, bokiem się udało przelecieć. Wow, kurde. Co tu się dzieje? O kurde! No nie, ale aż tak daleko jest tam meta. Jeju, to jest mega długie. Naprawdę. Bo słuchajcie, jest w ogóle taki długi poziom, słuchajcie, nie chcę wiedzieć, jakie długie potem będą. Pewno jakieś hardkorowo długie i trudne. Coś takiego, okej.
To jest mega stresujący też moment, ale się udało jakoś. Jestem prosem w takich, słuchajcie, giereczkach. Dobra, jesteśmy już dalej nareszcie. Dobra, meta. Pięknie. Okej, udało mi się znowu pobić. 49 sekund, aczkolwiek. Który jestem? Na pewno nie pierwszy. Który jestem? Pierwszy chyba jest. A nie, trzeci. No dobra, jestem trzeci, to niech będzie, że będę, słuchajcie, trzeci, mój drodzy. Więc lecimy dalej na kolejny wyścig. A mianowicie następny. Połowa już za nami, mój drodzy. Mamy wyścig pod górę. Mój czas to był oczywiście 50 sekund, 79 milisekundy. Więc zobaczymy tak naprawdę, co tu będzie. W rankingu światowym RLRX Carlos 16 sekund. What? A w znajomych ja jestem czwarty. Ej, ale jakim cudem 16 sekund, skoro ja mam 50? To coś naprawdę nie halo, więc spróbujemy wyścig pod górę. Zaczynamy. Okej, jesteśmy tu małpką dżungli GPU, widzę. Trzeba, kurde, przechylać mój kontroler. Fuck, tutaj trzeba lekko. Hop. Okej, hop. Okej. To meta? Tak, meta. Aha, 48 sekund. Ja nie wiem, jak to w ogóle w 16 sekund można zrobić. Dobra, niech będzie, niech będzie i tak. Więc lecimy na kolejny wyścig, a mianowicie będzie to wyścig z jetpackiem. Aha. A, bo to są normalne wyścigi z naszym astrobocikiem, a tutaj są wyścigi na dole. To są te z naszymi supermocami z różnych poziomów. No i tak, lecimy wyścig z jetpackiem. 56,8 sekund. Rekord. Okej, lecimy. Ja nie wiem, o co tu, słuchajcie, chodzi. Wow.
O, jest meta, pięknie. 49, no udało mi się trochę pobić, ale tam nic specjalnego. Okej, a który byłem tutaj? Znajomych? Znajomych drugi, okej. Dobra, więc tak. Moi drodzy, słuchajcie, no następny, kolejny nam, słuchajcie, został do sprawdzenia. Tak, a mianowicie wyścig ze skokami. Zobaczymy. To będzie tą żabą z chłodnących źródeł. Z tego co pamiętam, tak. No, weźmy coś tam. Nie lubię tej żaby, tak szczerze. Moim ulubionym to chyba jest kula i zaraz ona tam będzie generalnie. Kurde. Patrzcie, jakie to jest w ogóle męczące. O. Dobra, w końcu meta, nareszcie. Ale dobra, udało się. Ranking światowy. Ja jestem mega ciekaw, ile tutaj tak naprawdę. 24 sekundy, kurczę. O Jezu, to ja byłem w ogóle szósty. No nie lubię tej żaby, trudno. Dobra, i teraz dopiero będzie moja ulubiona moc, czyli mianowicie piłka z tych... Z tej łąki pamięci. I musimy ją poruszać za pomocą touchpada oczywiście, panelu dotykowego. Więc lecimy. Wow. To nie możemy wpaść w ten piasek, bo on nas spowalnia. Tak.
Kurde, to jest przepaść. Fuck, ten lód. Nienawidzę go. Fuck, no nie. Nienawidzę po prostu tego lodu, słuchajcie, który tam jest, no. Naprawdę. Ej, ale mega fajne, satysfakcjonujące jest to, jak ta piłka wpada w piach. Naprawdę. Kurczę, wcześniej poszło dużo lepiej niż teraz. Ten moment. Dobra, o. Nie, to się odbija, kuś. No nie. Dlaczego? Dlaczego to się tak dzieje, słuchajcie? Trochę. Okej. Teraz tak, to lodowa kraina mroźna. Dobra. Meta jest pięknie. O! 49 sekund. Aha! Nie pobiłem swojego rekordu, co jest? To jest jedyny tor, w którym nie pobiłem swojego rekordu. Bo miałem 42 sekundy. Jak? Ja rok temu grałem. Ale co jest grane? A i tak jestem pierwszy z moich znajomych.